Siemanko widzowie, witajcie na dzisiejszym odcinku. I w dzisiejszym odcinku wam pokażę, gdzie są wszystkie klucze w tym Nexusie. Więc idziemy do pierwszego. Pierwszy jest tutaj pod ośmiornicą. I teraz trzeba. I tu wskoczyć. I tu jest fioletowy klucz. I teraz jak się stąd wyjdzie, to tu obok tej ośmiornicy jest taki domek. Jeśli wchodzicie do tego domku i tu jest kolejny, tu jest czerwony. I tu schodami do góry i tu będzie żółty, zaraz patrzcie. I tu jest żółty. O, musicie wskoczyć. Czekajcie. Tu i tu wskoczyć. Tu jest żółty. Teraz idziemy po niebieski. Można iść też inaczej do niego, tylko jakoś ja wolę tędy iść, bo on jest o tam. I patrzcie. O. I tu musimy teraz wejść na to czerwone, żeby wskoczyć do góry. O. O. Kurwa, jeszcze raz. O. Musicie tu wejść. No tak i o. Jeszcze raz, no kurwa. Nie udało się, czekajcie. Jeszcze raz. Mamy niebieski. I teraz idziemy po zielony, ostatni już.
W ogóle dodajcie mnie do znajomych, tu macie nazwę i wejdźcie w ścianę i polubcie mi nowego skina, bo wbijam 100 lajków. Zrobiłem go 3 godziny temu, a już mam 21, więc fajnie by było, jakbym wbił 100. Teraz musicie iść, jak tu jesteście, no to musicie iść tutaj na tą drabinę przy drzewie i wskoczyć. Hop. I tu wejść do domku na górę. Na taras. Gdzie był taras? Czekaj. O, jedno piętro niżej. O. Noż. Nie no. Nie wierzę, kurwa, nie wierzę. Pierdolę. O. Dobra. I teraz, czekajcie. Musicie wskoczyć na te o tu drzewo. O. I on jest tu, o tu w tych roślinach tam jest. Widzicie? O tu był. No, w tych roślinach tam jest. Dobra, jak macie wszystkie klucze, to idziecie teraz je oddać. Tu idziemy. I tu. I widzicie, ja nie mam tu tego diamentu, bo ja już go zdobyłem, ale ogólnie i zróbcie sobie jego fotę, bo jego coś daje te zdjęcie też i tu takie coś. No. Ja go zdobyłem chyba z 2 dni temu. 3. Więc oto jest, to są wszystkie klucze i bardzo by mi było miło, jakbyście mnie dodali do znajomych i polubili mi tego właśnie posta, tego skina. I w sumie to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i dajcie znać w komentarzach, czy wam się podobało i czy chcecie więcej odcinków i czy chcecie i dajcie jakieś pomysły na kolejne odcinki, więc nara.